Młodzieżowy radny może na własnej skórze przekonać się, jak pracuje samorząd. Może wyrazić w ten sposób swoje zdanie, zainteresować dorosłych radnych danym tematem, problemem. 26 kwietnia w gminie Sędziszów Małopolski zostały przeprowadzone wybory do Młodzieżowej Rady Miejskiej drugiej kadencji. Uczniowie szkół podstawowych i średnich działających w gminie Sędziszów Małopolski wybierali przy urnach wyborczych swoich przedstawicieli do Młodzieżowej Rady Miejskiej. Jak wyjaśnia rzecznik prasowy sędziszowskiego magistratu Anna Olech, jej podstawową rolą jest doradzanie Radzie Miejskiej i burmistrzowi Sędziszowa Małopolskiego w sprawach ważnych dla młodego pokolenia.
Pokazać i zaznaczyć jakieś problemy, których dotyczą młodzieży, a być może starsi pewnych kwestii nie zauważają. Poza tym rola takiej młodzieżowej rady, wyborów w ogóle, to jest kwestia nauczenia i wprowadzenia tych młodych ludzi w kwestie demokratycznych wyborów, żeby się nauczyli, jak to wygląda.
Młodzieżowa Rada Miejska w Sędziszowie Małopolskim może liczyć maksymalnie 26 radnych. O ilości mandatów z danej szkoły decyduje jej wielkość.
Najwięcej, bo po 3 mandaty mają te największe szkoły podstawowe w naszej gminie, czyli szkoła podstawowa numer 2 i numer 3 w Sędziszowie. Pozostałe mają po jednym kandydacie przypisanym. Natomiast szkoły średnie, no z racji tego, że po pierwsze są też bardzo liczne, a poza tym ta młodzież już jest taka bardziej świadoma i chętna do działań społecznych, więc oni mają znacznie więcej, bo liceum chociażby ma 5 mandatów. Wybory odbywają się w każdej szkole, tam ma być przygotowany lokal wyborczy i w godzinach między 9 a 13 26 kwietnia są zarządzone właśnie na ten dzień wybory, więc z tego co wiem, to dyrektorzy przygotowali w ten sposób, że każda klasa schodzi, otrzymują, tam jest oczywiście spis wyborców, którzy są uprawnieni do głosowania, pobierają uczniowie kartę, podpisują się, oddają głos i wrzucają do urny. Potem komisja szkolna, wyborcza przelicza te głosy, przygotowuje protokół i ten protokół przekazuje tutaj do Urzędu Miejskiego. Czyli tak jak prawdziwe wybory są przeprowadzone, to tak samo jest w przypadku wyborów do Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Młodzieżowa Rada Miejska poprzedniej kadencji pokazała, że warto było powoływać do życia taki organ w Sędziszowie Małopolskim. Wiele pomysłów, które zaproponowała Młodzieżowa Rada, udało się zrealizować w gminie.
Radni z poprzedniej kadencji, jednym z głównych takich ich pomysłów było stworzenie skateparku w Sędziszowie Małopolskim i oni chyba na jednym z pierwszych lub drugich posiedzeń zaproponowali burmistrzowi, żeby stworzyć właśnie takie miejsce, bo czegoś takiego w Sędziszowie brakowało. No i okazało się, że po kilku latach taka inwestycja faktycznie została zrealizowana i służy młodzieży, więc myślę, że spokojnie można uznać, że ten pomysł Młodzieżowej Rady Miejskiej został wprowadzony w życie.
Mieli też taką ciekawą inicjatywę, która była co prawda raz zorganizowana, ale może ze względu na to, że kadencja Młodzieżowej Rady trwa 2 lata. Była to taka olimpiada dla młodzieży zorganizowana na Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim. Tam wzięło udział kilkadziesiąt osób ze szkół, głównie podstawowych i jeszcze chyba wtedy gimnazjów działających tutaj na terenie naszej gminy. Więc pomysłów oni mają naprawdę bardzo dużo. Są chętni do tego, żeby się rozwijać i jakieś tam inicjatywy podejmować. Mamy nadzieję, że ta rada, która w tym momencie jest wybierana i powstanie niedługo, również aktywnie włączy się w to życie społeczne naszego miasta i naszej gminy, ale z punktu widzenia tych młodych ludzi, że oni po prostu pokażą nam to, czego my możliwe, że nie dostrzegamy.
Bez wątpienia Młodzieżowa Rada Miejska ma rację bytu. Takiego zdania jest też sama młodzież.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważne, że właśnie jest urzeknięte zdanie młodszych i że właśnie możemy mieć swoje zdanie wobec tego, jak może działać nasze miasto.
Uważam, że bardzo dobrze, że takie inicjatywy powstają. Pozwalają jakby też młodzieży wyrazić swoje zdanie, dać jakiś własny pogląd na to, co można ulepszyć, można poprawić w gminie czy w szkole i bardzo dobrze, że takie inicjatywy powstają.
Wyborcy, uczniowie szkół podstawowych i średnich, oddając swój głos na konkretnych kandydatów, mają względem przyszłych radnych konkretne oczekiwania.
Najbardziej to od nich oczekuję, żeby spełnili to, co mieli w planach.
Wybieracie spośród swoich kolegów, koleżanek dzisiaj reprezentantów właśnie do Młodzieżowej Rady Miejskiej drugiej kadencji. Jaką rolę według Ciebie powinna pełnić taka osoba? Jakie są Twoje oczekiwania wobec takiego radnego młodzieżowego?
No, ja właśnie chciałabym, żeby ona, czy tam on, pełnił taką funkcję bardzo odpowiedzialną, żeby był odpowiedzialny, czy była, i no, żeby spełniał swoją funkcję jednak, bo no, fajnie jest mieć takiego kogoś w swoim mieście.
Najważniejsze jest to, żeby wysłuchiwać próśb otoczenia młodzieży i żeby jak najbardziej starać się wtoczyć to w miasto.
Na pewno oczekujemy reprezentowania młodzieży właśnie w gminie, dawania jakichś pomysłów, co można zrobić dla nas, dla młodzieży w naszej gminie.
Demokratyczne wybory do Młodzieżowej Rady Miejskiej rozwijają wiedzę i umiejętności obywatelskie młodzieży, uczą podejmowania decyzji w sprawach publicznych, budują nawyk zaangażowania obywatelskiego w szkole i poza nią.
Możemy się nauczyć, jak głosować, jak wygląda takie głosowanie, że można się przygotować trochę przed faktycznymi wyborami do prezydenckimi czy też do Sejmu.
Ogólnie rzecz biorąc, no, jest to może ciekawe doświadczenie ogólnie rzecz biorąc dla nas, no, ponieważ no, takie typowe głosowanie, w którym my będziemy mogli w ogóle brać udział, no, to będzie około za 4-3 lata. No i jest to taki ciekawy przedsmak, jeżeli chodzi o to.
Wybory do Młodzieżowej Rady Miejskiej zostały przeprowadzone we wszystkich szkołach podstawowych i średnich w gminie Sędziszów Małopolski. Lokale wyborcze były czynne w godzinach od 9 do 13. Wyniki poznamy najpóźniej 2 maja.